Tą szczoteczkę... <laughs> Nie. W szczegóły. Już... Hej Wam! Z tej strony Zuza i mega się cieszę, że znowu się widzimy. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją rzeczy, która ratuje mi cerę za każdym razem, kiedy na mojej twarzy pojawi się jakiś niechciany intruz. O czym mowa? A mianowicie o zamienniku popularnej i znanej już chyba wszystkim szczoteczki foreo Luna Mini dwa. Chcecie wiedzieć więcej? To zaczynamy! No więc wchodząc w szczegóły. Jest to szczoteczka... Nie. W szczegóły. Jest... Jest... No to wchodząc w szczegóły, jest to szczoteczka soniczna firmy Sonico, którą zamówiłam jakoś w maju na Allegro. No zobaczcie i powiedzcie mi, czy ona naprawdę nie jest podobna do tej popularnej i wspaniałej szczoteczki Foreo? Bo powiem Wam, że niestety nie jestem w posiadaniu tej prawdziwej, ale z tego co patrzyłam po zdjęciach i po filmikach, wydaje mi się ona naprawdę bardzo podobna. I mówię tutaj dokładnie o tej szczoteczce, szczoteczce Foreo Mini Luna dwa, ponieważ ta dwójka posiada już takie tu właśnie przyciski jak ten oto mój zamiennik. Już mówiłam, kupiłam ją na Allegro za dwadzieścia pięć złotych plus przesyłka. Jednak teraz, kiedy wczoraj sprawdzałam e, tę aukcję na Allegro, niestety tej dokładnie samej już nie ma, ale znalazłam inne aukcje innych wystawców w, i te ceny tej szczoteczki wahają się między tak naprawdę piętnastoma a dwudziestoma paroma złotymi, także wydaje mi się, że nie jest to duży koszt, jak na szczoteczkę, która naprawdę, powiem Wam, działa super. No dobra, to teraz przejdźmy już może do detali dotyczących tego cudeńka. Mianowicie, tak jak już mówiłam, zakupiłam ją w maju, czyli mam ją już około pięciu miesięcy niecałych. I uważam, że naprawdę, powiem Wam, jest to świetny produkt, który nie tylko odpowiada drogiemu zamiennikowi yy, Foreo, ale również po prostu świetnie działa na moją cerę. Dokładnie chodzi mi tutaj o to, że powiem Wam, naprawdę zauważyłam efekty. Ja pryszczy nie, raczej nie mam, także nie mam tego problemu, ale mam właśnie czasami problem zamkniętych zaskórników, czyli to są takie jakby grudki pod skórą, których nie widać na pierwszy rzut oka, ale widać je odpowiednio pod dobrym kątem, jak pada na nas, naszą twarz światło. I nie lubię tego, wygląda to moim zdaniem nieestetycznie i zawsze próbowałam to zwalczać. Jednak powiem Wam, że różne peelingi, jakieś zabiegi u kosmetyczek nigdy nie pozwalały mi się tego stuprocentowo pozbyć. Dlatego szukałam jakiegoś dobrego rozwiązania na właśnie ten mój problem, ale żeby też nie kosztował mnie miliony monet. Stwierdziłam, że najpierw wyposażę się w taką ręczną e, myjkę do twarzy właśnie z takimi wypustkami po tej i po tej stronie. Zakupiłam ją na Allegro za nie, nie, zakupiłam ją na AliExpress za jakiegoś dolara chyba. Faktycznie ona fajnie myła twarz, ale powiem Wam, że niestety po jakimś niecałym miesiącu używania nie zauważyłam zbyt dużych efektów, jeśli chodziło o stan mojej cery, jeśli chodziło o te właśnie zaskórniki. No i tak naprawdę przypadkiem na Allegro trafiłam na aukcję, na której właśnie sprzedawano takie oto szczoteczki soniczne w tej cenie dwudziestu pięciu złotych w różnych kolorach i dla mnie one wyglądały identycznie jak te właśnie oryginalne Foreo, dlatego stwierdziłam, że nie ma co czekać, po prostu muszę to zamówić. Szczoteczka przyszła do mnie w bardzo ładnym opakowaniu, oczywiście z kabelkiem do ładowania. Wszystkie napisy są po polsku, ponieważ jest to polski importer tego produktu, oczywiście wyprodukowanego w Chinach. Tak już mówiłam, jest to firma Sonico i jest to ich rewolucyjna, soniczna myjka do twarzy. No dobra, to przejdźmy może teraz do specyfikacji tego to mojego cudeńka i porównajmy ją w jakikolwiek sposób z tym oryginałem, czyli Foreo Luną Mini dwa. Pierwsza rzecz, którą porównamy, to ilość pulsacji na minutę. Czytałam, że Foreo Luna Mini dwa yy, ma osiem tysięcy obrotów na minutę, zaś ta moja szczoteczka ma ich sześć tysięcy na minutę. Powiem Wam, że nie wiem, czy to jest tak duża różnica, ale wydaje mi się jednak, że nie jest to aż tak duża różnica, żeby ją wyraźnie poczuć i nie jest to też jakiś bardzo duży mankament tego oto zamiennika. Drugą kwestią jest, yy, są wypustki, a mianowicie właśnie te tutaj takie igiełki, które masują naszą buźkę. Czytałam w opisie Foreo Luny, że ona ma trzy rodzaje wypustek, tak jak zresztą widać to na zdjęciach, czyli te tutaj takie główne, tutaj taką małą przestrzeń na górze oraz z tyłu one są grubsze. Tak samo wygląda ta moja zamienniczka Foreo, która również posiada trzy rodzaje wypustek, tak samo ulokowane jak oryginał. Następną rzeczą jest kwestia ładowania, kwestia baterii. Obie tak samo ładują się przez port U S B, który jest zamieszczony tutaj. Czytałam na stronie Foreo, że Luna Mini dwa, jej jedno naładowanie wystarcza na trzysta zastosowań. Dla mnie jest to cholernie dużo i wydaje mi się, że nie wiem kto, znaczy może, może jestem po prostu brudasem, ale nie wiem kto użyłby jej aż trzysta razy. Więc tak, tak jak mówiłam już chyba dziesiąty raz, e, tę szczoteczkę mam od pięciu miesięcy i pierwsze to naładowanie, w którym ona już jakby przyszła, bo ona przyszła naładowana, starczyło mi gdzieś tak przez dwa miesiące dwa, dwa i pół miesiąca, coś takiego. I potem naładowałam ją jeszcze, czyli tak naprawdę za mojego jej użytkowania naładowałam ją raz, właśnie po tych dwóch i pół miesiąca. I potem do dzisiaj tak naprawdę ona działa na tym tamtym naładowaniu, także wydaje mi się, że to jest gdzieś kwestia, nie wiem, mm, niestety no na pewno nie trzystu zastosowań, ale myślę, że spokojnie dwudziestu, pięćdziesięciu, ponieważ ja tą szczoteczką myję twarz tak gdzieś trzy razy w tygodniu. Oczywiście zależy, jaki mam mood, ale no powiem Wam, że nie używam jej codziennie, ponieważ wydaje mi się też, że nie jest to wskazane, żeby codziennie ten naskórek gdzieś tam w jakiś sposób złuszczać. Ja używam jej, tak jak mówiłam, koło co tak dwa trzy dni, tak wychodzi trzy razy w tygodniu i wydaje mi się, że to jest e, częstotliwość wystarczająca, żeby wpłynąć na stan mojej cery, ponieważ naprawdę kiedy coś mi wyjdzie, kiedy widzę, że gdzieś mam jakieś grudki pod skórą, to użyję jej dwa trzy razy i już widzę, że tego jest zdecydowanie mniej. Następną kwestią jest kwestia pulsacji i rodzajów tej pulsacji. Na stronie Foreo czytałam, że Luna Mini dwa ma osiem poziomów tej owej pulsacji. Natomiast odnośnie tego zamiennika nie mogłam nigdzie znaleźć dokładnej informacji, dlatego po prostu stwierdziłam, że sama to teraz zweryfikuję. Włączamy ją tutaj tym przyciskiem środkowym. Ona zaczyna nam, no tak nieźle się wibrować. Ma przyciski minus i plus i uważam, że ona się włącza nie na pierwszy stopień, tylko taki najbardziej optymalny gdzieś pośredni. Możemy teraz ją cofnąć do takiego poziomu najbardziej delikatnego. Cofamy. O, teraz jest pierwszy poziom. Widzicie, ona praktycznie w ogóle nie pulsuje. Jakbyście ją położyli, to jest takie lekkie drganie, ale nic tutaj tak jakby Wam nie wyczyści tej skóry. No ale załóżmy, to jest pierwszy. I jedziemy dalej. O Jezus. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Już więcej się nie da. Nie wiem, czy to w ogóle słychać, ale naprawdę słychać, jak ona wibruje. Naprawdę dość głośno. I cała ręka mi tutaj drży. Ja nastawiam sobie gdzieś na pewno nie na ósemkę. Dla mnie to jest za dużo, mi to po prostu przeszkadza, bo wibruje mi aż cały <laughs> mózg. Po prostu gdzieś tam na połowie sobie ustawiam i takimi kolistymi ruchami przejeżdżam dosyć porządnie z użyciem jakiegoś konkretnego żelu do twarzy, po właśnie policzkach, to po tych wszystkich takich problematycznych, cicho już, strefach. No więc tak, sprawdziliśmy. E, moja podróbka ma osiem stopni e, pulsacji, tak samo jak Foreo. Kolejnym punktem jest taka kwestia bezpieczeństwa, e, mianowicie tworzywo, z którego szczoteczka jest wykonana. Obie szczoteczki, jak sprawdziłam w specyfikacji, są wykonane z silikonu medycznego, który wpływa na bezpieczeństwo e, użytkowania, ponieważ e, zapobiega gromadzeniu bakterii na powierzchni szczoteczki oraz jest hipoalergiczny. No i teraz chyba najbardziej newralgiczny punkt, czyli kwestia ceny. Mówiłam już pięćset razy, powtórzę pięćset pierwszy. Ta szczoteczka kosztowała dwadzieścia pięć złotych plus przesyłka, ale kiedy sprawdzałam wczoraj na Allegro, możecie ją znaleźć również w cenie piętnastu złotych. Foreo Luna Mini dwa też szukałam jej na Allegro, żeby był, wiecie, tak jakby podobne warunki ustalania ceny. Nie, warunki ustalania ceny. To y, znalazłam ją na aukcji, oryginalnej aukcji y, głównego dystrybutora w Polsce Foreo w cenie, czekajcie, muszę spojrzeć, sześciuset pięćdziesięciu złotych. Powiem Wam, no nie wiem jak dla Was, ale dla mnie to troszkę dużo. Także wydaje mi się, że jest to kwota trochę przesadzona, ale oczywiście nie ingeruję w to. Jeśli ktoś chce tyle przeznaczyć na e, szczoteczkę, żeby mieć pewność, że jest ona oryginalna, to oczywiście e, jest to gdzieś kwestia jego indywidualna i mówię Wam, róbcie co chcecie, ale ja naprawdę uważam, że jest to, to jest naprawdę świetna szczoteczka w niewielkich pieniądzach, która działa Wam na twarzy naprawdę coś fajnego. Nie mówię, że to samo co tamta, bo nie wiem co tamta działa. Może od razu nakłada podkład i wiecie, zdziera skórę, nakłada nową, nie wiem, ale ta naprawdę super radzi się, radzi sobie, jeśli chodzi o zaskórniki. To na tyle, jeśli chodzi o śliczną szczoteczkę soniczną, która zawsze pomaga mi w momencie, kiedy mam jakiś gorszy, cerowy dzień. I wydaje mi się, że to naprawdę jest dla Was super propozycja, zwłaszcza jeśli nawet nie interesuje Was Foreo, interesuje Was dobre dbanie o swoją cerę, macie problem ze skórnikami, no to jak, jak najbardziej polecam Wam ten produkt, ponieważ nie kosztuje on dużo i też takim słodkim, świetnym gadżetem, które dziewczyny lubią. No dobra, to wszystko na dzisiaj i do następnego. Hej!